Żyjemy w świecie ciągłego pędu, stresu i porównywania się z innymi w social mediach. Dlatego rynek wellness i produktów związanych z dbaniem o zdrowie psychiczne jest wart miliardy dolarów i wciąż rośnie. A Ty możesz mieć jego mały kawałek dzięki niezwykle prostemu, ale potężnemu produktowi, dziennikowi wdzięczności. To nie musi być skomplikowane. Wyobraź sobie pięknie zaprojektowany notatnik, na każdej stronie proste pole z datą i trzy pytania. Za co jestem dziś wdzięczna? Co dobrego mnie dziś spotkało? Jaki mały sukces dziś odniosłam? To narzędzie, które w pięć minut dziennie pomaga ludziom zmienić perspektywę, walczyć ze stresem i doceniać małe rzeczy w życiu. Tworząc taki produkt, nie sprzedajesz tylko papieru, sprzedajesz obietnicę spokoju, pozytywnego myślenia i lepszego samopoczucia. Pomagasz innym realnie poprawić jakość ich życia, jednocześnie budując swój dochodowy biznes. Czy może być lepsze połączenie? Tworzenie wartości dla innych i dla siebie? Zaobserwuj mój profil po więcej pomysłów na produkty, które niosą realną wartość i odpowiadają na potrzeby współczesnego świata.